Betty Nietoperz. Opowieść o przyjaźni poza stereotypami. Dawno, dawno temu, w gęstym, magicznym lesie, żyła sobie mała nietoperzyca o imieniu Betty. Betty różniła się od nietoperzy, o których wszyscy mówią w przerażających opowieściach. Ona i jej rodzina uwielbiały popijać nektar z kwiatów i chrupać soczyste owoce. Były łagodne, miłe i uwielbiały ciszę nocy. Betty miała jednak pewien problem. Nie mogła znaleźć żadnych przyjaciół. Zwierzęta w lesie bały się jej. Wierzyły w stare opowieści o nietoperzach jako złych wampirach, siejących strach i niebezpieczeństwo. Za każdym razem, gdy Betty próbowała się do nich zbliżyć, uciekały lub krzyczały nieprzyjemne słowa. Każdego wieczoru Betty obserwowała ze swojego ulubionego drzewa, jak inne zwierzęta bawią się razem, śmiejąc się i żartując. Bardzo chciała do nich dołączyć, ale powstrzymywał ją strach przed odrzuceniem. Im bardziej się starała, tym bardziej czuła się samotna. Pewnej nocy, gdy Betty latała w poszukiwaniu kwiatów, usłyszała ciche wołanie o pomoc. Podążyła za dźwiękiem i zobaczyła młodą króliczkę o imieniu Rosie, która utknęła w ciernistym krzaku. Miękkie futerko Rosie utknęło w cierniach i nie mogła się ruszyć. Betty wiedziała, że to jej szansa na pokazanie swojej prawdziwej natury. Bez wahania Betty podleciała i delikatnie skubała ciernie, uważając, by nie zranić Rosie. Użyła swoich malutkich pazurków, by oderwać ostre gałęzie i uwolnić przestraszonego królika. Dziękuję. Rosie powiedziała, a jej oczy rozszerzyły się z zaskoczenia i ulgi. Nie jesteś taka, jak mówią historie. Jesteś miła i delikatna. Betty uśmiechnęła się, a jej serce się rozradowało. Te historie nie są prawdziwe. My nietoperze, jesteśmy jak wszyscy inni. Kochamy kwiaty i owoce, a nie krew. My też chcemy być przyjaciółmi. Rosie poczuła wstyd, że uwierzyła w stare historie, nie znając prawdy. Przepraszam, że cię osądzałam. Pozwól, że przedstawię cię moim przyjaciołom. Muszą poznać prawdziwą ciebie. Następnego dnia Rosie zebrała wszystkie zwierzęta i opowiedziała im o tym, jak Betty ją uratowała. Na początku były sceptycznie nastawione. Wiewiórki gdakały nerwowo, jelenie tupały kopytami, a ptaki niepewnie trzepotały skrzydłami. Ale Rosie nalegała, by dali Betty szansę.
Betty nieśmiało podeszła, a jej serce waliło jak bęben w jej małej klatce piersiowej. Wzięła głęboki oddech i odezwała się cicho. Wiem, że boicie się mnie z powodu tych opowieści, ale one nie są prawdziwe. Moja rodzina i ja jesteśmy łagodnymi istotami. Chcemy być tylko przyjaciółmi. Zwierzęta szeptały między sobą, spoglądając na Betty z mieszaniną ciekawości i strachu. Wtedy stara, mądra sowa, która widziała wiele rzeczy w swoim długim życiu, huknęła ze swojej grzędy wysoko w górze. Powinniśmy oceniać Betty po jej czynach, a nie po opowieściach. Zachęcone mądrością sowy, zwierzęta zaczęły podchodzić do Betty. Jeże pytały o jej ulubione kwiaty, lisy chciały wiedzieć, jakie owoce lubi najbardziej, a ptaki były ciekawe jej nocnych przygód. Betty z uśmiechem odpowiadała na wszystkie ich pytania, dzieląc się opowieściami o nocach spędzonych na lataniu wśród gwiazd, popijaniu słodkiego nektaru z księżycowych kwiatów i delektowaniu się smakiem dojrzałych, soczystych owoców. Opowiedziała im, jak nietoperze pomagają zapylać kwiaty i rozsiewać nasiona, przyczyniając się do zdrowia i piękna lasu. W miarę upływu dni krąg przyjaciół Betty powiększał się. Bawiła się w chowanego z królikami, ścigała się po drzewach z wiewiórkami i śpiewała piosenki z ptakami. Pomagała nawet mądrej sowie zdobywać wiedzę o leśnych roślinach i zwierzętach. Las, niegdyś podzielony przez strach i nieporozumienia, stał się miejscem harmonii i akceptacji. Zwierzęta nauczyły się patrzeć poza pozory i historię, zdając sobie sprawę, że każdy ma coś wartościowego do zaoferowania. Pewnego słonecznego popołudnia zwierzęta zebrały się na wielką imprezę, aby świętować swoją nową przyjaźń. Udekorowały polanę kwiatami i kolorowymi liśćmi, a każdy przyniósł swoje ulubione owoce i orzechy. Betty, siedząca na gałęzi powyżej, patrzyła w dół na swoich przyjaciół z radością. Poczuła ciepły blask szczęścia, wiedząc, że nie jest już sama. Pokazała im moc prawdy, zaufania i przyjaźni. Gdy słońce zaszło, a gwiazdy zaczęły błyszczeć, mądra sowa ponownie się odezwała. Niech ta uczta będzie przypomnieniem dla nas wszystkich. Musimy zawsze szukać prawdy i być gotowi zaufać i zaprzyjaźnić się z tymi, którzy różnią się od nas. Bo to w naszej różnorodności odnajdujemy siłę i piękno. I tak nietoperzyca Betty i jej przyjaciele żyli długo i szczęśliwie, a ich serca połączyły więzy przyjaźni i nauka, która na zawsze zmieniła ich życie.